Alert, alert! Odpalamy protokół Operacja Zemsta Ostateczna. To jest, proszę Państwa, moment, na który wszyscy czekaliśmy. Po tygodniach lukrowanej ofensywy PR-owej Kurzopków, po tajnym ślubie stulecia, po czteropiętrowym torcie, po tańcach z dyrektorami i po romantycznym maratonie w Nowym Jorku. Na scenę wkracza on, zdradzony mąż, Marcin Hakiel, i zrzuca bombę atomową. Pamiętacie, jak wszyscy zastanawiali się, dlaczego na tym idealnym ślubie nie było syna Kasi i Marcina? Pamiętacie tę oficjalną wersję, tę piękną bajeczkę o wymianie uczniowskiej w Argentynie? No więc pan Marcin w swoim najnowszym, genialnym, bezlitosnym wywiadzie właśnie tę bajeczkę publicznie zmasakrował. Okazuje się, że prawda jest o wiele bardziej bolesna i o wiele bardziej żenująca dla pani młodej. Jak ujawnił Hakiel, jego syn po prostu nie chciał tam iść. Tak jest, 16-letni chłopak w akcie niezwykłej dojrzałości albo po prostu zwykłej niechęci postanowił zbojkotować ślub swojej matki. Powiedział nie. Ale myślicie, że to koniec? O nie, to jest dopiero przystawka, bo teraz wjeżdża danie główne. Jak ujawnia Hakiel, pani Kasia, widząc, że jej idealny PR-owy obrazek pęka w szwach, próbowała robić podchody. Słyszycie to? Robić podchody, tłumacząc z języka zranionego męża na nasz, cyniczny. Próbowała manipulować własnym dzieckiem, próbowała go podkupić, próbowała go zmusić, żeby wziął udział w tej szopce. Ale co? Ale syn jest mądrym chłopakiem i się nie dał. Bum! Co za piękna, publiczna, ojcowska egzekucja. To jest, proszę Państwa, majstersztyk. To jest ostateczny nokaut. To jest cios, który niszczy całą tę ich piękną, lukrowaną narrację. To jest dowód na to, co wszyscy podejrzewaliśmy, że ten ślub to nie była piękna historia miłosna, ale cyniczna operacja PR-owa zbudowana na ruinach rodziny. I że nawet własne dzieci nie chciały brać w tym udziału. My w Alert Celebrycki jesteśmy w absolutnym szoku, ale też, nie ukrywajmy, jesteśmy zachwyceni. Ta wojna właśnie weszła na zupełnie nowy, jeszcze bardziej brutalny poziom. Co teraz zrobią Kurzopki? Czy nagrają kolejny filmik z maratonu? Czy pokażą kolejną suknię ślubną? Jak przykryć taką bombę? Ta historia to jest po prostu arcydzieło. To jest dowód na to, że kłamstwo ma krótką nogi, a zemsta? Zemsta najlepiej smakuje serwowana na łamach pudełka. Co myślicie o tym wyznaniu Hakiela? Miał prawo to powiedzieć? Czy może jednak przesadził, wciągając to syna? Czekamy na waszą, jak zwykle, gorącą bitwę w komentarzach. I subskrybujcie, bo my będziemy z uwagą śledzić każdy ruch pani młodej.